Witam z nadpolskiego Bałtyku, jestem w Łukęcinie. Idę na stanowisko. Dzisiaj przyjechałem połowić sobie z plaży na tak zwany surfcasting. I moim celem jest dzisiaj flądra. O tej porze roku się raczej leszczy nie łowi, płoci, węgorzy, chociaż może się tak zdarzyć, że będzie jakiś taki przyłów, ale generalnie tych ryb już jest coraz mniej albo w ogóle, a pojawiają się właśnie flądry. Pojawiają się też trocie, ale trocie do 15 listopada mają tutaj w Bałtyku okres ochronny, więc dzisiaj decyduję się bardziej właśnie na flądrę przede wszystkim z surfa. No i zobaczymy, tak jak zbudowałem zestaw, żeby zapolować na flądrę, na co będę łowił. Za chwileczkę, jak już się rozłożę z wędkami, ze wszystkim, to po prostu siądę. Dobra.
Wędka już na podpórkach. Plecionka, strzałóweczka przewleczona. Mam wędkę Mikado Litore 4,20, typowo wędka do surfcastingu. Taka bardzo dobra dla początkujących, takich właśnie jak ja. Od razu powiem, że nie jestem tutaj żadnym fachowcem od surfcastingu, łowię dopiero od czerwca. I dzisiaj to wszystko, co powiem, jakiekolwiek porady, trzeba brać troszeczkę w nawias, bo nie jestem fachowcem, po prostu dzielę się tylko tym. Lubię się dzielić swoją wiedzą. Być może ktoś myśli, że jestem jakimś tam mentorem i tak dalej. Nie, nie, nie. Po prostu lubię się dzielić, bo wiem, że jest dużo ludzi, którzy chcieliby może właśnie w ten sposób zacząć łowić, a nie wiedzą, od czego zacząć. Więc ja to zrobiłem tak, że kupiłem sobie sprzęcik budżetowy. Wędka około 4,5 stówy, kołowrotek 200, chyba 30 zł. To jest z Pro. Tak? Long Cast Pro Super Casting. Mogę tam jakieś opisy wrzucić w filmie. Do tego mam spod podkładu, nie wiem, tam ze 150 metrów żyłki. Nawiniętej później mam 300 metrów plecionki trzynastki i przypon strzałowy 0,25. Wszystko po to, żeby daleko rzucić, tak? Jest wiele ludzi, którzy robią te zestawy troszeczkę inaczej. Używają tak zwanych żyłek konicznych na jakimś tam długim odcinku, chyba 10 czy tam 15-metrowym. Ja robię w taki sposób, to są moje przyzwyczajenia z Federa, łączę przypon strzałowy z tą cienką plecionką węzłem Albright. To jest taki długi węzeł, który się obcina na zero, więc jakby nie ma żadnego zahaczania o przelotki. I w ten sposób udaje mi się wykonywać naprawdę fajne rzuty, około 100-metrowe na pewno, może nawet ponad, czasami bliżej, właściwie częściej bliżej. <laughs> Zależy wszystko od warunków, jakie są nad wodą, tak? No więc jakby dzisiaj za chwileczkę założę zestaw na flądrę. Będę miał dwie wędki, mam jeszcze jedną. Tam jest jeszcze jedna. Tamten to już jest feeder z kwadrą. Też 4,20 do 180 gram. I tutaj jest taki zestawik na flądrę. Jest taki właśnie z koralikami wypornościowymi, kolorowymi. Flądra ponoć bardzo lubi właśnie takie błyskotki, różne kolory. To ją przyciąga. Będę łowił dzisiaj na krewetki, zaraz pokażę.
Tutaj mam krewetki, rozmroziłem. Połowa krewetki idzie na jeden hak, także jedna krewetka na cały zestaw mi będzie zużyta. Rozmroziłem sobie. Zaraz wszystko pokażę, jak to nakładam. Zestaw wygląda tak. Ciężarek około 120 gram. Tutaj jest pierwszy trok. Kolorowy, jak widać. Przesuwalny tutaj na stoperkach, można sobie go przesuwać. Tu jest drugi trok. O, tak właśnie wygląda zestawik. O. I za chwileczkę tutaj to będzie przywiązane do plecionki. Mocne muszą być, bardzo mocne, grube krętliki, porządne, to wszystko musi być. Żyłka jest 0,50, troki są na 0,33 sufiksa, także przywiązuję do zestawu, zakładam przynęty i pokażę, jak to wygląda. Tutaj właśnie jest zestawik na flądrę, krewetki. Potrzebna jest taka nitka elastyczna do zamocowania, bo się ją przymocowuje. Dobry nożyk i jakaś deska do krojenia. I co robimy? Bierzemy sobie taką krewetkę. To są krewetki, nie mogą być te blanszowane czerwone, tylko muszą być właśnie te surowe. Ściągamy sobie ten pancerz. O, z niej, z wierzchu. Tak. Kroimy na pół. Hak musi być na flądrę długi. I co robimy? Przebijamy w ten sposób. Tak przebiliśmy. Obkręcamy hak i przebijamy jeszcze w tą stronę. O. Hak musi być na wierzchu. O. Teraz bierzemy nić, tą elastyczną, i sobie to obwiązujemy.
Ok. I urywamy. O, jedna taka przynęta już jest gotowa. Teraz bierzemy drugi trok i robimy to samo. Z drugą częścią krewetki robimy to samo, tak? Owijamy nitką elastyczną. Zakończamy mocno przy trzonku bardziej. O, cyk, urywamy. I tak to wygląda. Fląderka coś takiego zobaczy, coś jej się błyszczy ładnie i mam nadzieję, że się na to skusi. No i taki zestaw tutaj gotowy, przygotowany, ląduje do wody. Bardzo ważny jest jakiś plaster na palca, żeby sobie nie uciąć. Kołowrotek dokręcony do końca, żeby się plecionka nie wysunęła i nie przecięła palca. Zwykle ja mam taki ochraniacz na palec, ale go chyba zostawiłem gdzieś w domu, dlatego dzisiaj zrobiłem sobie to z plastra, tak? O. I jak to będzie wyglądać, to zobaczycie zaraz. Kładziemy sobie zestaw do tyłu. Ręka wyprostowana. Ile fabryka dała? Drugą wędkę, którą zbroję, to jest feeder 180 gram wyrzutu, 4,20 też, Squadron, ale stosowanie feederów w surfcastingu nie jest dobrym pomysłem, dlatego że feedery mają bardzo tutaj tą wąską szczytówkę, małą szczytóweczkę, to znaczy inaczej, tutaj jest za mały otwór i latem, kiedy jest zielsko, to po prostu no, cały czas jest problem, dlatego że to zielsko łączy się na... Dwa zestawy zostały wyrzucone na tym pierwszym feederze z 4,20 długości 180 gram Squadron. Poszedł jeden zestaw z krewetką na Mikado Litore, podwójny zestaw też z krewetkami, liczymy na jakąś płaską dzisiaj.
Na razie nie widać żadnych brań. Bo jest 9:42, jeżeli do 10:30 nie będę miał brania, to sobie przesunę się na przykład gdzieś około 50 metrów w tamtą stronę. Przekonałem się latem, szczególnie na Bałtyku, że przesunięcie się dosłownie o czasami 10, 15, 20, 30 metrów czy 100 no robi ogromną różnicę i gdzieś na miejscu, gdzie siedziałem, siedziałem, nic się nie działo, przeniosłem się, nagle miałem brania, więc warto czasami się po prostu przenieść i po prostu tej ryby poszukać. Może być większe zagłębienie dna i tam ta rybka może się na przykład zgromadzić. Tutaj akurat nie znam do końca tej okolicy, ale właśnie tak zamierzam. Zmiana miejscówki, przesunąłem się o jakieś 50 metrów stamtąd tutaj. Znowu z półtorej, dwie godzinki nie będzie brania. Jeszcze się bardziej przesunę, może trafię tą rybę, ale na razie zero brania. Powymieniałem haczyki na trochę mniejsze, tak mi doradzili na grupie surfcasting, żebym trochę zmniejszył haczyki o połowę i tak zrobiłem i zobaczymy. To już trzecia miejscówka. Tak mniej więcej co półtorej, co dwie godziny zmieniam. Nie miałem do tej pory żadnego brania. Zmieniłem też ciężarki na cięższe i staram się rzucać po prostu ile fabryka dała. Może troszeczkę dalej ta ryba, bo bliżej nie ma. No i co? No i czekam, może przyjdzie taka pora, <laughs> że tak powiem, będzie ten dinner i ta rybka zaskoczy, nie? Zobaczymy. No wreszcie było pierwsze branie. Naprawdę porządnie zatrzęsło tą wędką. Tą, którą rzuciłem dalej. No i takie <laughs> nie ma poprawki, zobaczymy, ale tak najczęściej jest, że jest branie i później już siedzi, nie? No naprawdę zatrzęsło porządnie tą wędką.
Patrzyłem, czy może jakaś mewa zahaczyła czy coś, ale no nic nie leciało. Także to na pewno było branie. Zaraz będę ciął. No nie mam tu jak kamerować, bo z telefonu. Ale zaraz będę jeszcze zobaczę, czy coś się jeszcze poprawi. Jak nie, no to po prostu ściągam, sprawdzam, może tam już rybka jakaś siedzi, nie? Ściągnąłem zestaw, nie było żadnej ryby. No ale przynajmniej coś się zadziało, naprawdę zatrzęsło wędką porządnie. I teraz rzuciłem jeszcze dalej. Starałem się tak rzucić bardzo, bardzo daleko. Może właśnie ta rybka jest po prostu na dystansie i trzeba ją ściągnąć po prostu z daleka, nie? No, także mam nadzieję, że albo przyszła taka pora, nie? <laughs> Na dinner i ta rybka się zaczyna powoli ruszać, nie? No mam taką nadzieję, że jednak coś wyskubię z tej wody, no, że nie zejdę tylko z tym jednym braniem i tyle, nie? Czwarta miejscowa. Przesunąłem się po raz kolejny. <laughs> Co ciekawe, tutaj całkiem niedaleko, jak takie jest takie ciemne, nie wiem, może 30 metrów, widziałem, jak się rybka zawinęła, zaoczkowała. Prawdopodobnie troć, czyli nie gdzieś za tam, za łachą, tylko właśnie tutaj. <laughs> No, ale to właśnie, no widać, że trotki chodzą. Chyba że jakaś inna ryba się spławiła, ale to wyglądało na płoć, tak zaoczkowała porządnie. Także miałem tylko jedno porządne branie. Jest za 5, 14 do 15 po 14 łowię, 14:15. Daję sobie jeszcze tutaj chwilę szansy na tym kolejnym miejscu. I tyle w temacie. Tą wędkę rzuciłem, ile fabryka dała, naprawdę daleko poszła. Tamtą rzuciłem tutaj przed łachę, bo ona jest, tamtą daleko nie rzucę, więc jakby tutaj w te ciemne i to wszystko. I czekam. Oba na krewetkę. Koniec na dzisiaj. Jedno branie tylko właśnie na tym zestawie było. No to trochę się zsunęła już ta krewetka. I nic więcej. Widziałem tylko tutaj jest taką spławiającą się troć. Jest godzina 14:30. Tak żeby na 16 być w domu. Przede mną kawał drogi, bo tak szedłem stamtąd. A, spokojnie, zwijam tą jedną wędeczkę i... Także to by było na tyle. Ciężarek był 125 gram. Taki zestaw.
Kołowrotek z Pro, wędeczka, podpórka. Piękne morze. Dzisiaj bardzo dobra pogoda na troć, no ale niestety troć jeszcze nie można łowić, 15 dopiero. Do 15 jest okres ochronny. Także to by było na tyle. Na razie. Do następnego. Piękne morze, spokojne. Flauta, idealne warunki na łowienie z bellyboata, ale tak jak mówię, jeszcze dzisiaj za wcześnie. O, tam przede mną jeszcze tu parę schodów do parkingu, jest godzina 15. Gdzieś myślę 15 po wyjadę, koło 16 będę w domu. Jest elegancko.